Witam, dzisiaj tak jak zapowiadałem zajmę się analizą Levi'a z Ataku Tytanów. Natomiast jeszcze przed rozpoczęciem chciałbym was poinformować o tym, że znowu powstanie ankieta, w której będziecie mogli wybrać postać, o której w przyszłości powstanie analiza. Polecam zostać do końca, wtedy bardziej szczegółowo zostanie to omówione. Przechodząc już do meritum filmu, uważam, że najlepiej będzie można zrozumieć Levi'a, zaczynając analizę od jego przeszłości. Swoje wczesne dzieciństwo spędził w naprawdę niewielkim oraz niezwykle brudnym pokoju. Prawdopodobnie od jakiegoś czasu z niego nie wychodził. Był na tyle wychudzony, że Kenny, który go zobaczył po raz pierwszy, sam zapytał, czy Levi na pewno żyje, ponieważ bardziej niż człowieka przypominał żywego trupa. Wspomnieć również należy, że przynajmniej kilka dni spędził z nieżywą, leżącą na łóżku matką, co już mogło odcisnąć piętno na jego psychice. Do tego nie miał możliwości z nim porozmawiać, aby w jakiś sposób się socjalizować. Można powiedzieć, że czekał na swoją śmierć. Po tym jak znalazł go Kenny, co również istotne, przedstawił się mu tylko imieniem. To znaczy, że już od najmłodszych lat wiedział, iż nie powinien afiszować się ze swoim nazwiskiem. Musiał wiedzieć o prześladowaniach Ackermanów i dla własnego bezpieczeństwa nie należy zdradzać swojego pochodzenia. Można powiedzieć, że weszło mu to w nawyk, ponieważ mogliśmy to zobaczyć również podczas jego prezentacji, gdy dołączył do oddziału zwiadowców. I jako jedyny przedstawił się tylko imieniem. Wspomniałem już o Kennym, który pełnił ważną rolę w jego życiu. Chciał nauczyć go, jak przeżyć w tych bezwzględnych podziemnych slumsach. Uznał, że jedynym, czego może go nauczyć, jest walka. Do tego próbował w jakimś stopniu otworzyć go na ludzi, ponieważ gdy go poznał, był on niezwykle aspołeczny, między innymi dlatego, iż prawdopodobnie wcześniej nie miał możliwości, aby odbyć jakieś interakcje społeczne. Kenny, gdy uznał, że Levi jest już wystarczająco silny, aby samodzielnie przetrwać, opuścił go. Wtedy prawdopodobnie pomyślał, że już niczego więcej nie może go nauczyć i aby teraz żył według własnych zasad i sam się rozwijał. Również jak sam stwierdził, nie nadawał się na ojca, więc opuścił Levi'a. Dorastając w takim środowisku, musiał on wykształcić niezwykle silny instynkt samozachowawczy, aby przeżyć w tej dzielnicy, ale również później pomagał mu on w walce z tytanami. Też ważnym aspektem Levi'a przeszłości są jego początki w szeregach zwiadowców oraz pierwsza wyprawa, na którą wyruszył. Gdy oddzielił się on od swoich przyjaciół, można zauważyć, że miał przez chwilę wątpliwości, czy postępuje właściwie. Zastanawiał się, czy sobie poradzą. Niestety parę chwil po tym rozstaniu musiał się mierzyć z tą niezwykle mroczną rzeczywistością. Gdy walczył z tytanem, który odpowiadał za śmierć jego przyjaciół, mogliśmy zauważyć potworny ból, który nim targał. Nie chciał on jak najszybciej zakończyć tej walki, bardziej pragnął się wyładować na tym tytanie. Z tych pokładów gniewu, które właśnie przejęły nad nim kontrolę, chciał doszczętnie zniszczyć tego tytana, aby się w ten sposób na nim zemścić. Istotne jest również to, że tak powściągliwa w okazywaniu emocji postać jak Levi podczas tej walki z tytanem aż kipiał ze złości. Również krzyczał, co było niespotykane w jego przypadku. A po całym zdarzeniu mogliśmy zobaczyć, w jakiej znajduje się rozsypce. Po tym jak uświadomił sobie, że stracił swoich przyjaciół bezpowrotnie i te piękne, razem spędzone chwile, już nigdy nie powrócą. Przejdę teraz do jego charakterystycznego nawyku, czyli sprzątania. Spróbuję go wyjaśnić na kilka sposobów. Pierwszym z nich będzie nerwica natręctw, czy inaczej zaburzenie obsesyjno-kompulsywne. Teraz spróbuję wam krótko wyjaśnić, co to właściwie jest. To tak, zaburzenie obsesyjno-kompulsywne to schorzenie, którego cechą charakterystyczną jest występowanie nawracających, natrętnych myśli, inaczej obsesji i lub czynności, czyli kompulsji, którym trudno się oprzeć, ponieważ próba powstrzymania się od nich wiąże się z narastającym lękiem, niepokojem, napięciem czy cierpieniem. W przypadku Levi'a były to oczywiście kompulsje i jego mania do sprzątania, ale u innych ludzi te kompulsje mogą przybierać też inne formy, jak wielokrotne sprawdzanie drzwi czy kurków z kranem, albo obsesyjne dążenie do określonego układu przedmiotów czy ich symetrii. W opisie na pewno dam jakiś link, gdyby ktoś chciał dowiedzieć się czegoś więcej. Ja przedstawiłem to bardzo skrótowo. Natomiast jeśli chodzi o przyczyny powstania tego zaburzenia, są one niezwykle złożone i dalej nie do końca sprecyzowane. Dlatego wybrałem głównie te, które mógłbym w jakiś sposób powiązać z Levi'em, ale i oczywiście kilka innych. Może być to genetyka, jak i przeżycia o charakterze tragicznym w swoich skutkach, podczas których dziecko błędnie zakłada powiązanie przyczyny tragedii z własną osobą. Inną przyczyną może być nieprawidłowość w budowie ośrodkowego układu nerwowego. Przyjmuje się również, że w występowaniu tego schorzenia sprzyjają psychologiczne konflikty i trudne sytuacje oraz problemy, których dana osoba nie potrafi rozwiązać. Specyficzne przeżycia, w ramach których działanie lub jego zaniechanie rzeczywiście wywarło wyraźny wpływ na poważne nieszczęście osobiste lub innych. Uwzględniając przeszłość Levi'a, szczególnie jego wczesne dzieciństwo, możemy wyróżnić chociażby śmierć jego matki, co już mogło być dla niego traumatycznym doświadczeniem. Mógł również obwiniać się i żałować, że nie udzielił jej pomocy, chociaż nie wiemy do końca, jak to było, jaka łączyła ich relacja. Również to, że po wspólnie spędzonych chwilach porzucił go Kenny, mogło być jednym z zapalników do tego schorzenia, ponieważ może również o to się obwiniał, że nie spełnił oczekiwań Kennego i dlatego ten go porzucił. Chociaż oczywiście sam Kenny nam przekazał, że nie nadawał się na ojca. Ponieważ nie jestem w stu procentach przekonany co do zaburzenia obsesyjno-kompulsywnego w przypadku Levi'a, również z powodu niewystarczającej ilości danych, przedstawię wam też inną możliwość. A nie jestem do końca przekonany, gdyż tak jak widzieliśmy chociażby w pierwszym odcinku trzeciego sezonu, gdy okazało się, że baza nie jest w satysfakcjonujący sposób dla Levi'a wysprzątana, ten powiedział, że posprzątają ją później, ponieważ obecnie mają o wiele ważniejsze sprawy na głowie. Natomiast tak jak przedstawiłem wcześniej, osoba z nerwicą natręctw bardzo ciężko by to przeżyła. Trudno byłoby jej odłożyć tą czynność. A nawet jeśli w jakiś sposób by się to udało, to widoczne byłyby oznaki napięcia czy niepokoju. Natomiast Levi miał swój, można powiedzieć, klasyczny wyraz twarzy, chociaż oczywiście nie wiemy, co się działo w jego wnętrzu. Również warto wspomnieć, że często osoby z tym zaburzeniem same uważają, że wykonywane przez nie stale powtarzane czynności są bezsensowne, krępujące czy żenujące, ale dalej nie są w stanie się powstrzymać. To również oczywiście ciężko ocenić, bazując na anime. W przypadku Levi'a, potwierdzając moją wcześniejszą tezę o jego nerwicy natręctw, dalej można powiedzieć, że chociażby nawet w środku walki z Tytanem dbał o swoją czystość. Oczywiście mogę się mylić również z powodu chociażby braku danych, mogłem też na potrzeby tego filmu trochę nadinterpretować niektóre sceny. Natomiast w tym drugim przypadku Który nie uwzględnia wspomnianych przeze mnie zaburzeń, również spróbuję zastanowić się nad przyczyną tego nałogowego sprzątania w jego wykonaniu. Uważam, że jego zamiłowanie do czystości w dorosłości może być spowodowane jego przeszłością, tym, że swoje wczesne dzieciństwo spędził w obskurnym i ciasnym pokoju, a sam również był wygłodzony i brudny. Możliwe, że poprzez te sprzątanie chce sobie w jakiś sposób kompensować to, w jakich warunkach musiał dorastać, lub może w sferze podświadomości poprzez te czynności w jakiś sposób odcina się od swojej przeszłości, od tego wszechogarniającego brudu panującego w slumsach. Gdy po jakimś czasie stało się to dla niego rutyną, przekształciło w nawyk, zwyczajnie kontynuował swoje działania, niezależnie od otoczenia, w którym się znajdował. Ale chyba za bardzo się o tym rozgadałem. Uznałem, że w tym przypadku muszę przekazać wam obie perspektywy. Ale teraz przejdę dalej do kolejnej istotnej sceny z jego udziałem, a mianowicie tej w sądzie, ponieważ Eren na sali sądowej był przedstawiony jako potwór, wróg ludzkości, tytan w ciele człowieka, który całkowicie wywrócił do góry nogami świat ludzi za murem, ponieważ wcześniej mogli oni jasno sprecyzować, kto jest ich wrogiem. Każdy mógł bez namysłu wskazać, natomiast pojawił się ktoś, kto zaburzył ten porządek, co zaowocowało niepokojem społecznym. Ludzie mogli zacząć obawiać się, że tytani są wśród nich i tylko czekają, aby powtórzyć swój atak. Ale wróćmy już do Levi'a, który gdy na sali sądowej panowało takie zamieszanie, ludzie zaczęli bać się Erena, mieli go poddać egzekucji, wtedy pojawił się Levi, który chciał pokazać, że to nie Eren jest tym, którego powinni się oni bać. Bardzo dobitnie zademonstrował, że to on jest straszniejszy i że niezależnie od tego, co się wydarzy, on będzie w stanie się nim zająć i że nie jest dla niego żadną przeszkodą. I jeśli będzie wymagała tego sytuacja, natychmiast się go pozbędzie. Chciał ich przekonać, że to on jest silniejszy i jeśli to on będzie go pilnował, to Eren nawet jeśli chciałby ich zaatakować, to musiałby się zmierzyć z kimś, kto jest w stanie go pokonać. Dlatego, aby jak najlepiej wykorzystać Erena, powinien on dołączyć do oddziału zwiadowców, który będzie w stanie go kontrolować. Oczywiście całe to przedstawienie było planem Erwina, co nie powinno chyba nikogo dziwić. Ważną sceną z jego udziałem było jego starcie z Zeke'iem. Jego walka z tytanem zwierzęcym była naprawdę epicka. I nie chodzi mi tylko o animację, ale nawet to, co poprzedzało ten atak. Cała przemowa Erwina, jak i jego plan. Swoją drogą miałem niegdyś opisać dokładniej tą walkę w serii, którą kiedyś zacząłem, czyli moja ulubiona walka. Może jeszcze kiedyś wrócę do tego, na przykład gdy nie będę miał za dużo czasu, aby nagrać analizy, ale to starcie naprawdę było genialne. Gdy pierwszy raz je oglądałem, nie mogłem oderwać się od monitora. To samo mogę właściwie powiedzieć o całym drugim parcie trzeciego sezonu. Ale wracając do Levi'a, podczas tego ataku Levi mógł zmaterializować swój cały gniew i skoncentrować go na tytanie zwierzęcym. W trakcie tych zaciekłych ataków na pewno odczuwał to poczucie obowiązku względem nie tylko Erwina, ale i wszystkich innych poległych. Nie chciał, aby ich życie poszło na marne. Chciał pokonać tytana zwierzęcego, nadając w ten sposób znaczenia w poświęceniu poległych zwiadowców. Gdy weźmiemy pod uwagę jego przeszłość, czyli śmierć matki, brak jakiejś socjalizacji, szczególnie we wczesnym okresie dzieciństwa, to, że został nauczony, aby nie zdradzać swojego nazwiska z racji na możliwe późniejsze prześladowania, przez co był też bardziej tajemniczy i nie do końca ufał ludziom. Gdy dodamy do tego utratę przyjaciół, bardzo znaczącą stratę, która wyryła się w jego sercu, uważam, że ostatecznie ta suma doświadczeń na pewno wywarła piętno na jego życiu i uczyniła go tym, kim jest obecnie, czyli osobą trochę wycofaną, która nie lubi tłoku. Często mogliśmy go zobaczyć chociażby jak samotnie wypoczywa. Na pewno również nie był typem gaduły. Mam również wrażenie, że dalej trzyma trochę ludzi na dystans. Możliwe, że nie chce on się angażować za bardzo w jakieś relacje, aby znów nie poczuć tego straszliwego bólu, który doświadczył, gdy umarli jego przyjaciele, czy gdy coraz to kolejna osoba w jego życiu ostatecznie go opuszczała, zaczynając na matce, poprzez Kennego, a kończąc na przyjaciołach. To tyle o Levi'u. Wrócę teraz do ankiety, o której wspomniałem na początku. Będziecie mogli wybrać jedną z postaci z serii JoJo, o której później zrobię analizę. Sama ankieta będzie dostępna przez jakieś trzy cztery dni, może więcej. Dla nowych osób na kanale wspomnę, że filmy chociażby o Dio czy Diavolo już powstały i możecie je znaleźć na moim kanale, dlatego tych postaci nie uwzględnię w ankiecie, którą będziecie mogli znaleźć w opisie filmu. Mam nadzieję, że spodobała wam się moja analiza. Dzięki za wysłuchanie do końca, cześć!